List motywacyjny jest to oficjalne pismo z prośbą o rozważenie kandydatury na dane stanowisko, kierowane do potencjalnego pracodawcy, zwykle wraz z innymi dokumentami, np. CV czy życiorysem. W liście motywacyjnym nadawca stara się przekonać pracodawcę, że posiada odpowiednie kwalifikacje na dane stanowisko i będzie wartościowym pracownikiem. Kandydat przedstawia swoje wykształcenie i kwalifikacje oraz dotychczasowe doświadczenie zawodowe, a także swoje osiągnięcia, ambicje oraz cechy charakteru. Całość powinna być przemyślana, pozbawiona błędów i estetycznie zapisana. List motywacyjny musi zawierać elementy charakterystyczne dla pism urzędowych. W lewym górnym rogu umieszczamy swoje dane osobowe i kontaktowe, czyli imię i nazwisko oraz adres, ewentualnie numer telefonu i adres e-mail. Po prawej stronie należy zapisać miejscowość i datę napisania listu motywacyjnego. Dzięki temu nadawca będzie wiedział, kiedy i od kogo wpłynęło pismo. Poniżej wpisujemy adresata podania, imię i nazwisko osoby oraz jej stanowisko, a także nazwę firmy. Następnie zamieszczamy powitalny zwrot grzecznościowy i po przecinku od nowej linijki redagujemy właściwą treść listu. We wstępie określamy stanowisko, o jakie się ubiegamy i możemy napisać, skąd o nim wiemy. W rozwinięciu przedstawiamy swoją kandydaturę, czyli opisujemy wykształcenie, osiągnięcia zawodowe, umiejętności i zalety. Wszystko to, co sprawia, że mamy odpowiednie kwalifikacje do tej pracy i będziemy wartościowym pracownikiem. W zakończeniu wyrażamy przekonanie, że jesteśmy odpowiednim kandydatem na to miejsce oraz nadzieję na rozmowę kwalifikacyjną. Na koniec zamieszczamy pożegnalny zwrot grzecznościowy i własnoręczny podpis. Spójrzmy jeszcze raz, jak można zapisać list motywacyjny. Po lewej zamieszczamy swoje dane osobowe i kontaktowe. Po prawej miejscowość i datę napisania listu motywacyjnego. Poniżej zapisujemy nazwisko osoby, do której kierujemy list, a także jej stanowisko i nazwę firmy. Teraz przechodzimy do części zasadniczej, zwrotu grzecznościowego i informacji o stanowisku, o które się ubiegamy. Szanowny Panie, w odpowiedzi na post zamieszczony na profilu facebookowym Pańskiej firmy chciałbym zgłosić swoją kandydaturę na stanowisko projektanta gier planszowych.
W kolejnej części przedstawiamy swoją kandydaturę, prezentując wykształcenie, doświadczenie zawodowe, osiągnięcia i cechy charakteru, które świadczą o tym, że jesteśmy odpowiednim kandydatem. Staramy się przedstawić w jak najlepszym świetle, unikając jednak podawania nieprawdziwych informacji. Najpierw opisujemy kwalifikacje i umiejętności. Jestem absolwentem informatyki gier komputerowych Uniwersytetu XXI wieku w Gdyni. Ukończyłem kursy Zasady projektowania gier oraz rodzinne gry planszowe. Od najmłodszych lat interesuję się tym tematem zarówno jako gracz, jak i projektant. Teraz przechodzimy do cech charakteru i osobowości. Skupiamy się na tym, co rzeczywiście może być przydatne w naszej pracy. Cechuję się pomysłowością i kreatywnością. Potrafię szybko wymyślać spójne fabuły i ciekawe postaci, co jest ważne w zawodzie projektanta gier. Dzięki umiejętności koncentracji dobrze pracuję pod presją czasu. Łatwo nawiązuję kontakty i dobrze pracuję w grupie. Cechuje mnie też punktualność i wysoka kultura osobista. Na koniec wyrażamy swoje przekonanie, że powinniśmy zostać zatrudnieni i nadzieję, że zostaniemy zaproszeni na rozmowę kwalifikacyjną. Sądzę, że jestem idealnym kandydatem na stanowisko projektanta i świetnie sprawdzę się w tej roli. Mam nadzieję, że będę mógł przedstawić swoją kandydaturę w trakcie bezpośredniej rozmowy. Na dole zamieszczamy pożegnalny zwrot grzecznościowy i własnoręczny podpis. Przed wysłaniem upewniamy się, że nasz list motywacyjny jest pozbawiony błędów oraz napisany estetycznie i starannie. Podsumujmy. List motywacyjny jest to oficjalne pismo z prośbą o rozważenie kandydatury na dane stanowisko kierowane do potencjalnego pracodawcy. Powinien zawierać dane osobowe i kontaktowe, datę i miejscowość napisania oraz nazwisko i stanowisko adresata. We wstępie wyrażamy zainteresowanie stanowiskiem, w rozwinięciu prezentujemy swoją kandydaturę, zaś w zakończeniu wyrażamy przekonanie, że jesteśmy idealnym kandydatem i nadzieję, że zostaniemy zaproszeni na rozmowę kwalifikacyjną. List motywacyjny powinien zawierać zwroty grzecznościowe, być napisany starannie i bezbłędnie oraz przedstawiać nas w dobrym świetle. Nie należy zamieszczać w nim nieprawdy. W kolejnych filmach wyjaśnię, jak zapisać zaproszenie i dedykację. Jeśli podobał Ci się ten film, możesz go polubić i zasubskrybować mój kanał. Dziękuję za obejrzenie i do usłyszenia.